Hej!
Cześć, witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj odcinku ze skateparku raczej nie będzie, ale możemy się mylić.
Ponieważ
Dzisiaj Wam pokażemy nasze deski, ile kosztowały, jak wyglądają. Siema. Moja deska kosztowała około 150 zł. Jest już tutaj tak trochę zdarta, głównie z tej strony i tak samo
bo to akurat jest tak.
z tej strony, głównie od trików i takich innych. I od wywrotek oczywiście. Tutaj są takie kółka.
Jest właśnie w takich wzorach
No.
różnych.
Kółka są kauczukowe, a więc dobrze się na nich jeździ. To jest taka śruba, można sobie ją regulować, żeby lepiej skręcać, ale to pewnie raczej każdy wie. Tutaj tak to wygląda. Tutaj jest taka gumka i ona na szczęście jest taka gumowa, bo gdyby była plastikowa, to by się tym prawie w ogóle nie dało skręcać. Moja na szczęście jest taka gumowa. A teraz przejdziemy do deski mojej kuzynki Amelki.
Moja deska kosztowała 140 zł. Też ma zdarte tutaj po bokach i tam. Moje kółka również są kauczukowe. Jest to też, też mam gumeczkę i też mam śrubkę, no to każda deskorolka ma.
A więc bardzo polecamy Wam takie deski, możecie sobie kupić. Naprawdę spoko, opłaca się. Chwilę trzeba się tylko pouczyć na nich jeździć, a potem można zapieprzać po ulicy. I tak samo każde deski mają tutaj coś takiego, żeby na przykład można móc ją podnieść albo zrobić jakieś triki. I właśnie tutaj jest często najwięcej zadrapań. To są takie śrubki, każde ma, także to chyba raczej wiecie. Wiem, że mówię zbędne takie szczegóły, ale jednak wolę to powiedzieć. Też tutaj po bokach ma zdarcia, tak samo jak jej deska. No, a więc polecam takie deski, naprawdę są dobre. A teraz przejdźmy do samego odcinka. Pierwszy styl, normalne jeżdżenie.
Drugi styl, jeżdżenie na
Trzeci styl, jeżdżenie na dupie.
Dziękujemy.
Dziękujemy za uwagę, widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie suba, lajka. Do widzenia. Cześć!